Kurwa, król owoców. Po chuju fest. Trzeba jakieś ręce wytrzeć teraz, nawet nie ma o co. Myślę, że tutaj będzie spoko. Kurczę, tu będzie chyba ciemno. Pójdę kawałek dalej, siądę sobie gdzieś, gdzie jest jaśniej. Tu mnie zaraz wyjebią ze sklepu, więc nie ma sensu. Ty, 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 ty. Dobra, usiądę sobie tutaj. Usiądę sobie tutaj. O kurczę. Dobra. Więc tak. Pachnie dość specyficznie. Kurwa, trochę jak, jak cebula.
Uwaga, otwieram. Kurwa. Jak cebula. Zajebiście miękki. Aż się rozpływa w, w palcach. O kurwa. Trzeba się oswoić z tym. Kurwa. No nie chuju. Nie, fu. Kurwa, mało się nie pożygałem. Okej. To nie jest owoc dla mnie. Ble. Fu. Ale teraz będzie jebało ode mnie. A chuj by to strzelił. Kurwa, król owoców. Po chuju fest. Trzeba jakieś ręce wytrzeć teraz, nawet nie ma o co. O, mokry płot jest. O, wytrę. Nie. Kurwa, nigdy więcej. Ale mi palce jebią. Idę zjeść coś kurwa porządnego, bo...
Chuj by to strzelił. Co mogę powiedzieć? Podsumowując, wyjebałem dwie dyszki. Kurwa, po pierwszym przez chwilę miałem takie... Wydawało mi się, że to zjem, że zaraz będzie lepszy, że przejdzie. Ale kurczę, ten drugi był tak niedobry. Ech. Naprawdę, bo kurwa nie jadłem, nie pamiętam kiedy jadłem coś gorszego, naprawdę. Dobrze ludzie mówią, że jebie. Ale na początku nie było takiej tragedii. Dobra, idę zjeść coś normalnego, bo kurwa mi się słabo zrobiło.